Hej, hej, dzień dobry. Jeśli myśleliście, że zaprzepaściłam podcast Daj się zwariować, to co to, to nie. Zaprzepaściłam w ostatnich miesiącach jedynie asertywność, jeśli chodzi o pracę. Ale tak przejdźmy do początku. Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dziękuję, że tu jesteście. Przypomnę tylko, że mam na imię Aldona i prowadzę na Instagramie psychoedukacyjne konto pod nazwą Daj się zwariować. Jestem psycholożką, interwentką kryzysową i szkolę się w terapii akceptacji i zaangażowania. Będzie też nowy news dotyczący prywaty, ale to sobie zostawię na koniec. Chciałabym dzisiaj poruszyć temat, który już jakiś czas za mną chodzi. A żeby Wam zobrazować go lepiej, to opowiem Wam historię Basi. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Dziewczyna urodziła się w jednym z większych miast Polski. Jej rodzice byli właściwie jeszcze nastolatkami, kiedy przyszła na świat. Basia zachwyciła swoją słodkością zarówno rodziców, jak i dziadków. Dorastała sobie w szczęściu i była bardzo rozpieszczana. Na pewnym etapie życia jednak rodzice stwierdzili, że nie są szczęśliwi w związku i zdecydowali się rozstać. Dziewczynka zamieszkała z mamą, a z tatą widywała się od czasu do czasu. Jak miała siedem lat, oboje rodziców miało już nowe rodziny i los obdarzył ją bratem po stronie mamy oraz siostrą po stronie taty. Ojczym nie był dla niej łaskawy. W wychowaniu był dość chłodny i narzucał rygor, mimo że dziewczynka była jeszcze małym dzieckiem. Matka wraz z pojawieniem się na świecie synka oddalała się od Basi. Nie protestowała, kiedy ojczym stosował swoje twarde techniki wychowawcze. Potrafił uderzyć, nakrzyczeć czy karać milczeniem. Z czasem Basia zrobiła się milcząca z tego wszystkiego. W czasie, kiedy była już nastolatką, całkowicie oddaliła się od rodziny. Nie sprawiała żadnych problemów, przynosząc trójki i czwórki ze szkoły. Nie rozmawiała, nie narzucała się. Jednocześnie czuła się zbędna i niepotrzebna.
Kontakt z ojcem jej się urywał. Szukała towarzystwa wśród rówieśników i starszych kolegów, żeby mieć z kim rozmawiać. W wieku siedemnastu lat poznała chłopaka, który miał problemy podobne do tych jej. Spacerowali, jeździli na wycieczki jego samochodem i bawili się świetnie. Po pierwszym kontakcie seksualnym ich relacja zaczęła się jednak psuć, a już wkrótce Basia dowiedziała się, że jej ukochany ma inną bliską koleżankę, którą zabiera na wycieczki w podobne miejsca. Pierwsze rozstanie było dla niej małym końcem świata, ale nie chciała się poddawać. Z poczuciem samotności zdała maturę, w dodatku całkiem dobrze, i zdecydowała się na studia z filologii angielskiej. Wynajęła też małe mieszkanie z koleżanką, żeby nie być już w domu, którego, jak mówiła, zawsze nienawidziła. Był pierwszy semestr studiów, zbliżała się sesja. Basia dorabiała sobie jako kelnerka w lokalnej restauracji i całkiem chwaliła sobie tą pracę. W sytuacji, gdy trzeba było uczyć się do egzaminów, wieczorne zmiany i brak możliwości wzięcia urlopu jednak trochę ją przerastały. Pewnej nocy Basię coś wybudziło ze snu. Serce waliło jej z całej siły i trudno było złapać oddech. To tylko zły sen, powtarzała, ale wcale nie było jej lepiej. Wręcz przeciwnie, było coraz gorzej. Dziewczyna włączyła lampkę i postanowiła wstać z łóżka, ale nogi się pod nią ugięły. Serce wciąż waliło, w głowie się kręciło. To chyba coś więcej, pomyślała. Chyba umieram. Na drętwiejących nogach podeszła pod drzwi koleżanki i poprosiła o pomoc. Współlokatorka podeszła z nią do pokoju. Uchyliła okno i kazała się położyć z nogami do góry. Basia wtedy już mało widziała. Głowa falowała, palce i twarz drętwiały, a w umyśle pojawiły się dwie myśli. Albo umieram, albo zwariowałam. Koleżanka podwiozła ją na S O R. Zrobiono jej podstawowe badania i stwierdzono, że nic jej nie jest. Jak to nic mi nie jest, skoro pół godziny temu byłam przekonana, że umieram? Lekarz był jednak pewien, że nic jej nie dolega. Basia zrezygnowana położyła się w mieszkaniu do łóżka, ale tej nocy już nie zasnęła. Kolejnego dnia miała egzamin, ale podczas niego zastanawiała się tylko, co to było. Przez kolejne dni zastanawiała się tylko, co zrobi, gdy to wróci. Starała się do tego za wszelką cenę nie dopuścić. Niestety jej działania na nic się zdały. Po pięciu dniach to wróciło.
Znowu zabrakło jej tchu. Znowu myślała, że ma zawał, bo serce wyskakiwało jej z piersi. Albo może to udar, bo przecież drętwieje jej twarz. A może tak właściwie to ona już nie żyje? Wszystko wydawało się takie mało realne. Kolejnego dnia rano Basia siedziała przy oknie i zastanawiała się. To tak to będzie teraz wyglądało? Co to ma być za życie? Moi drodzy, Basia miała silne ataki paniki. Skąd jej się to wzięło, to trudno jednoznacznie powiedzieć. Większość ludzi przynajmniej raz w życiu doświadczy ataku paniki. Część z nich machnie na to ręką, szczególnie jeżeli atak był słaby. Pomyślą, że może się przepracowali i im się zrobiło słabo. Część osób jednak będzie doświadczać nieziemsko silnych ataków paniki, które mogą nawet zdezorganizować im całe życie. Takie osoby żyją wtedy od rana do wieczora myśląc, żeby tylko to znowu się nie wydarzyło. I to się tak profesjonalnie nazywa lękiem antycypacyjnym. Powiedzmy sobie kilka słów o tym, skąd się biorą ataki, napady, paniki. Z perspektywy ewolucyjnej występowanie ataków paniki mogło być sensowne. Szokujące, no ale spójrzmy na to tak. Nasi praprzodkowie musieli sobie radzić ze śmiertelnymi niebezpieczeństwami. Na przykład, że zje ich stado wilków albo napadną ich ludzie z osobnego klanu. Silny lęk mógł wtedy uratować im życie, bo był takim sygnałem uciekaj, chroń się albo pozostań w bezruchu. Natomiast my żyjemy już w bezpieczniejszych warunkach, jeśli chodzi o zamieszkanie i pożywienie. Teraz mamy na głowie trochę inne rzeczy. Sytuacje społeczne, relacje z ludźmi, pracę, edukację, łączenie wszystkiego tego na tyle, żeby sobie kolokwialnie mówiąc radzić w życiu. Czasami mamy w sobie tyle napięcia, że umysł może zinterpretować to jako zagrożenie i wywołać atak paniki. Spójrzmy na Basię. Ma dużo na głowie, jednocześnie ogarnia pracę, sesję i jeszcze w głowie ma teraz duży żal do rodziców, bo zaczęła nowy etap w życiu i wcale nie jest jej łatwo. Możliwe, że to właśnie w takich momentach doświadczymy swojego ataku paniki. A jest to jedno z najmniej przyjemnych uczuć na świecie. Czasami ataków paniki doświadczymy bez powodu, tak po prostu. I później czujemy niepokój w miejscach i sytuacjach, gdzie to się stało.
Przypominam sobie teraz, że sama doświadczyłam kiedyś ataku paniki w swoim pokoju, a na stoliku była czekolada. Taka czarno-biała, kawowa, niemiecka. Może kojarzycie. I ja przez kilka dni się tej czekolady bałam. Podejście do niej i wyrzucenie jej było dla mnie wielkim osiągnięciem. Ale jak widzicie, zalękniony umysł podpowiada nam dziwne rzeczy. Objawy ataków paniki mogą być różne i chyba każdy z nas ma swój nieprzyjemny zestaw. Często odczuwamy dziwne objawy w sercu, hiperwentylujemy się, czyli mamy problem z oddychaniem, drętwiejemy, mamy nogi z waty, zaburzenia widzenia. Czasami nawet zastanawiamy się, czy jesteśmy w swoim ciele, czy na pewno żyjemy, czy nasze ciało jest nasze. No i te cholernie trudne myśli z serii umieram albo zwariowałam. Chciałam też na koniec tej smutnej historii powiedzieć Wam coś pozytywnego, bo takie informacje też mam. Ataki paniki są jednym z niewielu zaburzeń, które w ramach psychoterapii da się leczyć dość szybko i skutecznie. To chyba jedyne zaburzenie, w którym zupełnie stawiam psychoterapię nad lekarstwami. A jeśli ktoś śledzi mój profil, to wie, że jestem psychologiem z umiłowaniem i zachwytem doceniającym istnienie farmakoterapii. Ale głównym argumentem na przewagę psychoterapii nad lekami jest to, że zazwyczaj przy atakach paniki przepisuje się pacjentom benzodiazepiny. To są takie lekarstwa, do których należy większości z nas znany Xanax, którego substancją czynną jest alprazolam. Te leki bardzo szybko uzależniają. Usypianie ataków paniki lekarstwami sprawia, że za chwilę możemy nabawić się drugiego problemu, uzależnienia. I bardzo trudno mi jest powiedzieć w jednym podcastowym odcinku, jak sobie poradzić z atakami paniki i jak wygląda terapia, bo, bo też swoją drogą terapia jest bardzo indywidualna. Jeszcze się nie zdecydowałam, ale albo nagram jeden dłuższy odcinek ze sposobami radzenia sobie, albo będę wypuszczać mini odcineczki z pojedynczymi technikami. Jeżeli jesteście zainteresowani, proszę Was o zostawienie komentarza, łapki w górę, albo suba, albo wszystkiego naraz. Wiem, mam bardzo duże wymagania. Jeszcze jeśli słuchacie na Spotify'u, to zachęcam do wystawiania oceny kanału. Mimo że odcinków jest na razie tylko kilka, to będzie to dla mnie niesamowita motywacja. Jak widzicie, ja część rzeczy czytam, część rzeczy mówię sama, troszkę się w tym wszystkim gubię, ale będę się dokształcać i będę się poprawiać cały czas. Obiecałam na początku też zdradzić małą rzecz ze swojej prywaty i nieśmiało powiem, że dostałam się na czteroletni kurs psychoterapeutyczny w nurcie poznawczo-behawioralnym. Jestem pod dużym wrażeniem i w sumie troszkę w szoku, bo na takie szkolenia zwykle przyjmują osoby z dużo większym doświadczeniem niż moje. Ale pozostanie mi jedynie się cieszyć i szkolić się dalej. Trzymajcie kciuki, za cztery lata może powiem Wam, że wow, ja jestem już certyfikowanym psychoterapeutą. I życzę Wam dzisiaj zwariowania, bo przyzwolenie na zwariowanie otwiera dużo możliwości. Przede wszystkim taką, że szukamy metod na lepsze życie. I tego Wam dzisiaj życzę. Jeżeli macie ochotę zostać jak Basia bohaterem któregoś odcinka, to zapraszam, żeby swoją historię przesłać na maila dajsiezwariowac kropka podcast małpa gmail kropka com. Tam yy, anonimowo, bez imion, bez nazwisk. Yy, ja, ja zawsze zmieniam te historie, które od Was dostaję. Yy, nie dostałam ich jeszcze dużo, więc tym bardziej zachęcam. Yy, chciałabym, żebyśmy się sami na sobie uczyli tego, jak wiele cierpienia jest na świecie i jeżeli się podzielimy tym, to innym będzie raźniej. Ktoś inny posłucha, ej, ja tak mam, ja mam tak samo. I myślę, że takie wsparcie jest nieocenione. Także na dzisiaj się z Wami żegnam. Ostatnio miałam wyrzuty sumienia, że za wolno mówię, dzisiaj mówię pewnie za szybko, ale może za trzecim razem powiem tak, jak ma być, <laughs> więc trzymajcie kciuki raz jeszcze i żegnam się z Wami na dzisiaj. Ciumaski.